Witajcie kochani w kolejnym dniu. Ja chyba wam to wcześniej powiedziałam, że nie wiem, jak będę dzielić, więc w sumie mówię witajcie w kolejnym dniu albo po prostu zaczynam mówić. Bartek z moją mamą pojechali na rower. Jest godzina prawie dziewiąta. Mała skacze sobie na trampolinie, tak? No skacz sobie, kochanie, powolutku tylko. Dzień dobry. Ostrożnie, myszko. A ja wyszłam z kawą, mm, która mi właśnie w tym momencie zrobi za podpórkę. Więc wyszłam po prostu tutaj, dosłownie obok. Domek mamy dosłownie tutaj. E, tak jakby od naszej sypialni mamy okno na plac zabaw tutaj. Pewnie będą niedługo wracać, bo są aktualnie w Wilkasach. Dzisiaj ma być trzydzieści stopni, więc na pewno na bank pójdziemy na plażę. Idziemy na plażę. Jest trzydzieści stopni, a pewnie na słońcu o wiele, wiele więcej. Idziemy na plażę korzystać póki można. Pogoda ma się w przyszłym tygodniu, jak my jedziemy nad morze, zepsuć. Jak zawsze, ale trudno się mówi. Dobra. No, także idziemy smażyć dupki. <laughs> Nie? Idziemy smażyć dupki?
And take it off like an airplane, baby.
Aurocia, czemu chodzisz slalomem?
Don't say goodbye.
<laughs> Za tatusiem, za tatusiem, slalomikiem.
'Cause no one should look behind them when they're going so high. I just ask that you remember all the hard work and the time. Don't forget the reason you decided to fly. And as you fly, your dreams are coming true. Don't forget just where you came from, 'cause where you came from won't forget you.
A na kolację robimy sobie grilla. <laughs> Czemu się denerwujesz?
And as you fly,
Hmm? No spala się, no to chyba, chyba się udało, co?
your dreams are coming true.
Nie denerwujesz, o co ci chodzi? Zapaliłem sobie.
Don't forget just where you came from, 'cause where you came from won't forget you. Are you going to write postcards? I know that it gets
Jest czwartek. Dzisiaj zapowiadają najgorętszy dzień, bo ma być trzydzieści trzy stopnie i sorry, że ja tak wyglądam, ale przed chwilą wstałam. Jestem zaspana i właśnie przyszłam do łazienki, żeby zrobić sobie pielęgnację. Dzisiaj będzie najgorętszy dzień i mamy w planach po prostu siedzieć na plaży. Pewnie jakoś z rana pójść na plażę, potem na obiad Po, i potem znowu na plażę. Taki wstępnie jest plan, ale na razie trzeba się po prostu obudzić. Na razie jako jedyna się obudziłam. Bartek z mamą jeszcze tam śpią. Moja mama tak samo. Mój tata też śpi. Zagotowałam już sobie wodę na rumianek, bo tutaj to, co robię mniej więcej w domu, to też zostaje. Nie zaczynam dnia od kawy od jakiegoś czasu, tylko od rumianku. Dopiero kawę wypijam tak około dziewiątej, więc tak to się u mnie <laughs> zmieniło. I bardzo możliwe, że po ciąży to zostanie po prostu. Dzisiaj taki dzień. Nie wiem, ile mi się uda dla Was nagrać. Nie wiem, ile wczoraj nagrywałam. I w ogóle jak ja to sobie podzielę. Naprawdę nie mam żadnego pojęcia. E, tutaj mam zmontowany jeden vlog, ale muszę dodać takie elementy, typu właśnie jakieś takie napisy, wiecie, dodatkowe elementy do filmu. A nie mam za bardzo jak to zrobić, bo tutaj problem z internetem, tutaj program mi wywala na tym komputerze i tylko mnie to, wiecie, frustruje i denerwuje. Więc, więc aż się odechciała po prostu, wiecie, cokolwiek robić, jeżeli chodzi o montaż, ale zgrywam sobie materiały. Zaraz to też przejrzę i zobaczę mniej więcej, ile mam z tych ostatnich dni, ile mam z wczoraj. No wczoraj chyba tylko nagrywałam telefonem. Dużo też nagrywam telefonem, aparat na przykład zostawiam na jakieś wycieczki. Jak jedziemy, to zabieram aparat, ale jak tutaj jesteśmy, czy gdzieś jedziemy, wiecie, na obiad, to po prostu mam ze sobą telefon bez aparatu. Może czasami coś tam mam, czasami ten aparat. Także zaczynamy dzisiejszy dzień opalania. Wczoraj byliśmy, ale tutaj się jakoś zbytnio nie opaliłam, tylko plecy. Tutaj troszeczkę możecie widzieć. Ale oczywiście sobie plecy opaliłam, bo jak, bo jak siedziałam z małą w wodzie, to e, słońce dosłownie na plecy mi grzało, a nie tutaj na mnie. Wczoraj też miałam makijaż e, na sobie, bo chciałam jakieś fajne zdjęcia zrobić, ale chyba uznałam, że dzisiaj bez sensu, po prostu S P F i nie wiem, rzęsy sobie pomaluję. Mam tusz wodoodporny, więc e, przez przypadek kupiony, bo bardzo podobny do tego mojego, którego używam. Wzięłam go na szybko, bo był na przecenie, a że oba to są Eveline, to nie zauważyłam napisu, nie zwracam na to, na to uwagi. Teraz już będę. To jest wodoodporne, a to jest ten, którego używam. No jak widzicie, są bardzo do siebie podobne, więc jak się widziałam na przecenie, to po prostu wzięłam, nie patrząc się. Więc mam tusz wodoodporny, więc może tego dzisiaj go po prostu wykorzystam. Nie ma, nie ma co. No, także zaczynamy ten podobno najgorętszy dzień.
I zobaczymy, jak on będzie wyglądał po prostu. Też tak ciężko mi nagrywać na wakacjach, bo chcę przeżywać tutaj wszystko, a nie siedzieć z telefonem albo siedzieć z kamerą, wiecie, i, i coś tam do was nagrywać, bo w wakacjach dla mnie nie o to chodzi, ale lubię mieć taką pamiątkę, żeby coś ponagrywać, mniej więcej co robiliśmy, więc mm, po prostu nagrywam dla siebie, a nie pod content, bardziej o to chodzi.
We're together in our spirits, though our bodies are apart. When you're gone, this place just isn't quite as pretty. When you're out there in the world, will you still think
A S P F, którego używam do buzi, mamy ogólnie S P F-ów, mamy w sumie trzy razem z tym. Mamy trzydziestkę, którą smaruje nas, albo głównie małą. Jedziemy na jakieś wycieczki, idziemy po prostu na miasto. I pięćdziesiątkę tylko. E, Nie pamiętam z jakiej firmy. Ale pięćdziesiątkę mamy, jest w torbie. A pięćdziesiątkę po prostu jeszcze używamy my, jak idziemy na plażę, a ja na twarz mam to. Lasowy krem do twarzy z S P F pięćdziesiąt. I po prostu on tak ładnie pachnie. Ja go dorwałam na przecenie ostatnio, czy ostatnio? To nie wiem, z dwa miesiące temu? Coś w tym stylu. Coś w tym stylu. No, więc on, nie bójcie się, bo on się tutaj ładnie rozprowadzi, ale czuć go po prostu na tej twarzy. Ale taki plus, że pod makijaż jest dobry. Nic mu się tutaj nie dzieje z makijażem. Dla mnie jest po prostu idealny, a wiecie, macie dodatkową ochronę w postaci S P F-u. Ładnie pachnie i jest naturalny. Aloesowy, więc też koi, więc na spokojnie.
me? Will you still think of me? And as you fly, your dreams are coming true.
Dzisiaj naprawdę odczuwam to, że jest tak gorąco. Mam wrażenie, że bardziej niż rok temu, bo jestem w ciąży. Naprawdę, muszę siedzieć w cieniu. Jak wczoraj siedziałam jeszcze sobie na słońcu, było ok, to teraz muszę siedzieć w cieniu, bo jest mi słabo, jakby się męczę i muszę mieć czapkę. Jest to po prostu konieczność, plus dużo piję. Przyszłam teraz, wzięłam sobie trochę, pojadłam wiśni yy, i I wzięłam kabanosy. Yy, arbuza weźmiemy później, bo będziemy iść drugi raz na, na plażę, więc tam weź, więc przy drugiej turze weźmiemy sobie arbuza i weźmiemy, myślę, że trochę tych wiśni, yy, bo zaraz i tak, i tak idziemy na obiad, a przyszłam tutaj po pierwsze do łazienki, <laughs> do domku, a po drugie po e, łopatkę dla małej i cały ten i cały ten jej mandżur. O, to. Po to i przyszłam. No więc wracam. Pogoda nam się diametralnie zepsuła. Nie wiem, czy będziecie... Nie wiem, czy będziecie mnie w ogóle słyszeć. Ale naprawdę nam się diametralnie zepsuła. Pokazywałam wam, że e, wiecie, jest ciepło, gorąco, ciepło, naprawdę trzydzieści dwa stopnie, tam trzydzieści trzy. Kąpanie się.
Może stań tu za winklem?
O, a może... O, o, faktycznie. Dobra, no trochę lepiej. A teraz mieliśmy po obiedzie iść na drugą turę. Też tak jak wam mówiłam, że mamy iść na drugą turę, to nawet nie ma takiej opcji, nie było takiej opcji, bo po prostu diametralnie nam się pogoda zepsuła, zaczęło się chmurzyć. Strasznie wiać wiatr, coś w tym stylu, co, co teraz. E, no i przed chwilą troszeczkę padało, taka mrzawka dosłownie chwilowa, a później ma być burza. <laughs> Więc ten najcieplejszy dzień został po prostu zepsuty przez pogodę. Jutro mamy ostatni dzień tutaj, a w sobotę z rana jedziemy już w... nad morze. I tam pogoda też będzie pewnie kijowa. No podobno te dwa dni pierwsze, czyli sobota i niedziela mają, ma być ok. A potem ma być padać deszcz, więc po prostu wakacje w Polsce niestety takie są, trzeba się z tym liczyć, ale mimo wszystko jest mi przykro, że, że po prostu taka pogoda jest. Nagrywasz? Już totalnie zmyłam makijaż, piegi mi powychodziły mocniej tutaj. Też nie wiem, co będziemy robić przez ten czas, bo mówię, mieliśmy siedzieć na plaży teraz i dopiero wtedy pójść na kolację, a tak to mamy kichę i w sumie nie wiem, co będziemy robić. A ty możesz? Tak w ogóle? Więc nie wiem, co będziemy robić, gdzie będziemy iść na kolację, nie mam bladego pojęcia. Najchętniej na kolację poszłabym w jakieś zamknięte pomieszczenie, I byłoby git.
No nic nie robię, stoję.
Tak, żeby nie było na zewnątrz, no bo jeżeli ma padać czy być burza, to po prostu dla mnie koszmar. Mam jakąś ochotę pojechać do Giżycka na kolację, ale nie wiem, czy coś będzie otwarte. Akurat, nie wiem, dziewiętnasta, dwudziesta, coś w tym stylu. Nie mam bladego pojęcia, także zobaczymy, ale jest mi trochę smutno, że wiecie, pogoda nam się totalnie zepsuła.
Stopa, stopa.
Przedostatni dzień, no mówię, no jutro jest ostatni dzień, a w sobotę z rana się pakujemy i w sobotę, jutro jest ostatni dzień.
Wysadz to w piątek.
No w, w piątek zacznę się tam mniej więcej pakować, już mam to tam, wiesz, w miarę ogarnięte, a w piątek, wiesz, znaczy w sobotę będziemy wyjeżdżać z rana, żeby dojechać nad morze, na miejsce, nie?
Mhm.
Jest przykro, że ja się to tak...
No jest chujowa pogoda, no co zrobić.
No bo mieliśmy teraz <laughs> siedzieć na plaży, nie? I jeszcze korzystać z tego. Nie zdążyłam się w stu procentach popalać.
Nie.
<laughs> A ona ściąga te buty.
Don't forget just where you came from, 'cause where you came from won't forget you. And as you fly, your dreams are coming true. Don't forget just where you came from.
Przyjechaliśmy na fotki. Nagrywam dalej telefonem. Cały czas nagrywam telefonem praktycznie. Przyjechaliśmy na zdjęcia. O, ty. Zaraz ci wypuszczę, myszko. Ale jak jechaliśmy tutaj, to ach, mijaliśmy taką piękną łąkę. To jest po prostu przepiękne, ale kichać mi się chce, bo patrzę w słońce. Trochę. Już ci tutaj otworzę. Już za momencik cię wypuszczę, dobrze? Ale no jest cudownie i muszę wam to pokazać, jak to pięknie wygląda. Patrzcie na to. Czy to nie jest piękne? Pamiętałam, że tu są właśnie maki, więc założyłam czerwoną sukienkę. Ale widok jest cudowny. Tylko niech słońce stamtąd przyjdzie tu.
Where you came from, I won't forget you.
Wróciliśmy przed chwilą z obiadu. Byliśmy w Giżycku na obiedzie, w restauracji Grota, jak dobrze pamiętam. I mogę Wam ją serdecznie polecić. Jest tam tak dużo miejsca na wieczory, na przykład. Na wieczór, kiedy jest ciepło, naprawdę super klimacik, bo dużo jest miejsc właśnie siedzących na zewnątrz, e, zasłoniętych jednocześnie takim daszkiem, ale można też wejść na górę i tam po prostu jest, wiecie, taki taras, że tak powiem. I można tam normalnie sobie usiąść, więc naprawdę no super klimat, dobre jedzenie. Ja zjadłam chłodnik, u mnie to jest obowiązkowe. Jeżeli jest w jakiejś restauracji, to zawsze biorę chłodnik. I pizzę z krewetkami. Miałam ochotę na pizzę z krewetkami, także zjadłam sobie pizzę i naprawdę była dobra. Tak samo chłodnik, bardzo dobry. Bartek wziął żeberka i tam mi trochę dał i jeszcze miał posypane pistacjami. To już w ogóle przepyszne, przepyszne. Malutka klasycznie rosół, ale go bez problemu zjadła, tak jak zazwyczaj. Bez problemu je rosół. W tamtym roku był o tyle problem z jej jedzeniem, że ona była jeszcze na mleku i non-stop chciała tylko mleko. A um, jak, i a jak szliśmy do jakiejś restauracji, to nawet rosołu, zupy nie chciała, wiecie. I rok temu jadła praktycznie same frytki, popijając oczywiście mlekiem. No bo w tamtym roku po prostu piła to mleko i wiecie, zanim ona zjadła tą zupę, to wcześniej się napoiła mlekiem i już był, wiecie, problem, żeby cokolwiek zjadła. W tym roku jest na samej wodzie już, już nie pije mleka od dłuższego czasu. W tym roku wiadomo, są te frytki, ale wiecie, przez to, że nie pije mleka, tylko samą wodę, no to już ten rosół, pomidorowa, e, czy tam jakieś mięso, je, jest, mimo wszystko. Ale rodzice niejadków, takich wybrednych trochę co do jedzenia, no to zrozumieją, o co chodzi, że po prostu, wiecie, żeby cokolwiek zjadła, to nawet frytki niech będą po raz któryś. <laughs> Rozumiecie, o co chodzi. Przez to, że jutro wyjeżdżamy, to zaraz się, zaraz albo później chwilę zabiorę się za pakowanie. Trzeba się zabrać za pakowanie tego całego Majdanu, bo jutro jedziemy z rana w nową miejscówkę nad morze. <laughs> Ale to powiem, gdzie konkretnie jutro. O, niech będzie, że jutro wam powiem.
Bo pewnie ten vlog będzie ostatnim z Rydzewa, ten dzisiejszy. Jeszcze zrobiliśmy te zdjęcia w tych makach i naprawdę mega fajne wyszły. Też zmieniłam profilówkę, więc teraz będzie po prostu z czerwonym w, w makach, z brzuszkiem widocznym. Jeszcze tylko na YouTube muszę zmienić, bo nie zmieniłam, ale na Facebooku i na Instagramie zostało już zmienione moja profilówka. Także muszę się zabrać za pakowanie. I jest mi trochę przykro, że już jedziemy w sumie. I wiecie, cztery dni, tak na dobrą sprawę zostały nam wakacje, a potem powrót do szarej rzeczywistości. Ale już w sumie taka szara rzeczywistość, no w sensie po wakacjach, no to wiecie, już takie przygotowania, bo zostały nam tak jakby trzy miesiące mniej więcej do porodu, więc no już wiecie, to jest takie minimalne, więc po wakacjach no będą takie bardziej przygotowania właśnie już pod przyjście na świat nowego członka rodziny.
You set yourself free.